Cześć wszystkim. Na dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać yy, maszynę do, do kiełek, tak zwaną kiełkownicę. Jestem szczęśliwym posiadaczem tego oto urządzenia. Yy, wczoraj dostałem od kuriera, yy, jeżeli chodzi o, o, o samą kiełkownicę, jest wykonana z plastiku. Yy, no wiadomo, że lepiej by była szklana, no ale za te pieniążki, za około czterdzieści złotych, no cudów tutaj nie zdziałamy. Równie dobrze można sobie samemu gdzieś tam w słoiku robić yy, przez gazę, też jest to dobry sposób. Ja poszedłem troszeczkę na łatwiznę, też chcę kręcić koniunkturę, rynek, żeby się to wszystko kręciło. No jedyne zastrzeżenie to tylko to, że to jest z plastiku, ale ogólnie tak, no to mm, na razie jestem zadowolony, może tak to powiem. Już yy, wczoraj, nie wiem, czy to można powiedzieć, posadziłem, zasiałem <laughs> na, na, na tych, na płaszczyznach yy, kiełki, kiełki, znaczy nasiona, kiełki dopiero będą, nasiona buraka, słonecznika i rukoli. Tutaj na samym dole mam buraka, jak się zdejmie pokrywę, no to naprawdę ostro czuć najbardziej burakiem. Drugi poziom to jest słonecznik i, i trzeci poziom to jest rukolka. Jeżeli chodzi o, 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 same, o samą kiełkownicę, to tutaj nie ma nic skomplikowanego. Yy, osadzamy takie, jak to można powiedzieć, jakieś czopki, zatyczki, które mm, powodują spust wody do niższych warstw, tak? Czyli tutaj z rukoli później woda spływa do słonecznika, ze słonecznika spływa woda do buraka i na samym końcu yy, jest taki zbiornik wyrównawczy, gdzie ta woda cała się zbiera i później tą wodą można na przykład podlać kwiaty. To tak zasugerował producent, tak? Tutaj mam wodę, wczoraj już zostało podlane, gdzieniegdzie już widzę, że rukola już gdzieś tam kiełkuje, słonecznik też już yy, puszcza kiełki, także fajnie, będzie słonecznik do jedzenia. Yy, I na samym dole, może mi się uda, o, jest burak. No burak tu jeszcze widzę, chyba jeszcze nie zakiełkował, zobaczymy, dajmy mu czas, jak nie, to zostanie sprzątnięty, <laughs> posadzimy coś innego. Jeżeli chodzi o składanie maszyny, musi być na przemian, czyli mm, spust wody, jeżeli jest z tej strony, to kolejny na kolejny poziom musi być z drugiej, tak? No to takie normalne, żeby jedno na drugie nie spływało. Płaszczyzna musi być równa, położenie horyzontalne, dookoła, dookoła, żeby no nie było na, narażone na, na promienie słoneczne, tak? Dobra. No to teraz to już jest, można powiedzieć, drugi dzień się zaczyna. Zaczynam podlewanie. Tu wchodzi około pół litra wody, tak mówi producent. Ale yy, zastrzeżenie jest takie, żeby lać pod tą granicę korka, tak? Ja sobie tutaj przygotowałem taką wodę już tam zimną, przygotowaną. Zalejemy.
A jak trochę tam będzie więcej, nic się nie stanie, bo ten zbiornik jest oczywiście stworzony z zapasem, tak? Także nie ma najmniejszego problemu. Trochę tutaj mi się te kiełki porozsypywały, ale później jak woda opadnie, to one się też powchodzą w te kanaliki. Dlatego to jest też dobre, nie? Tak. I teraz spójrzcie. Z pierwszego pięterka leci do słonecznika. Jak się napełni słonecznik, to ze słonecznika woda, o, już kapie do buraka. Jeżeli będziecie mieli i z buraka, już kapie na sam dół do naczynia zbiorczego. Ale taka, wziąłem buraka na samym dole, bo <laughs> jak to burak niech, niech będzie na samym dole, nie? No i to sobie tak wszystko skapie i pamiętajmy, jeżeli woda już spłynie do końca z naczynia zbiorczego na samym dole, wylewamy wodę i zostawiamy w nienasłonecznionym miejscu w położeniu horyzontalnym, żeby sobie to wszystko kiełkowało. W zależności od kiełek gdzieś tam jest napisane, że od dwóch do siedmiu dni yy, powinno to być, powinno kiełkować, tak? Powinno kiełkować od dwóch do siedmiu dni, w zależności tam, no można wyczytać, jeżeli chodzi o, o specyfikację dla, do danej roślinki. Co jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Aha, czyszczenie maszyny. Wiadomo, że po, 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 po każdym wykiełkowaniu pełnym, tak, czyli w tym całym cyklu, tam nie wiem, dwa, dwa, siedem dni, w zależności tam kto jakie chce mieć kiełki, myjemy urządzenie, maszynkę do kiełkowania octem, przemywamy wodą i robimy kolejny zasiew i to się wszystko powtarza. Moje małe zastrzeżenie, to co ja dostrzegłem, naprawdę nie denerwujcie się jak kupicie, to wszystko jest, no, że tak powiem, taniej produkcji. Czasami trzeba tymi koreczkami poruszać, żeby, żeby ta woda zaczęła gdzieś tam lecieć, bo to działa podciśnieniowo, także nie, nie przejmujcie się od razu, nie krzyczcie, że gówno to tamto, tylko wiadomo, no, za te pieniądze no, cudów nie zdziałamy, a, a, a fajna zabawa też jest. Już nawet nie chodzi o to, że, że um, o konsumpcję tych, tych, tych kiełków, ale takie trochę twórczo-kreatywne, że coś tam się dzieje, nie? <laughs> Możemy do nich przemawiać, wtedy szybciej rosną. <laughs> Dobra, dzięki wielkie za uwagę. No i życzę miłego kiełkowania.